Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek, a to już mój kolejny film. Kochani, jak zapewne oglądaliście, tydzień temu połowiłem całkiem fajnie kleni. No i żeby iść za ciosem, znowu przyjechałem sobie na te klenie, tylko tyle, że trochę się spóźniłem, bo tak naprawdę miałem jechać na ryby z rana, ale niestety z rana był przymrozek, wszędzie szron i tak dalej, więc uznałem, że jeżeli te ryby mają kiedyś brać, to będą brały dopiero po 12. No i cóż, znajduję się nad rzeką Wkrą, jest to taki, powiedzmy sobie, bliższy fragment Warszawy. Nie jechałem tutaj zbyt daleko, bo nie chciałem tracić czasu. No i mam oczywiście standardowy sprzęt na klenia, jakiś chlebek, jakieś wędki, także <laughs> mam nadzieję, że te ryby będą brały, także nie przedłużam, zachęcam do subskrypcji i komentowania, a ja idę nad wodę. No można powiedzieć, że mam wszystko. Zobaczcie, jest podbieraczek, jest tutaj zestaw gadżetów, chlebek, jakieś żyłki, przypony, ściereczka. No i cóż, zaraz idę tam sobie nad rzekę i miejmy nadzieję, że te klenie będą brały. No dobra, trzeba iść, może chociaż z dwa miejsca się obłowi. Spróbuję. Gdzieś i tu gdzieś. No jest klimacik, trzeba przyznać. Zimowe klenie to jest właśnie to, co uwielbiam z racji takiej, że trzeba się schylać, przyciskać gdzieś pomiędzy drzewami. No i po prostu łowi się w takich miejscach niekonwencjonalnych, że tak powiem. Żeby tu ustał gdzieś, to jest skarpa, ale może jest zejście. O, tu by było dobrze. Tu spróbuję. To jest głęboko, nie wiem, czy to jest dobre miejsce na klenia, no ale innego w okolicy nie mam i trzeba sprawdzać te miejsca, które są, żeby tutaj dało radę gdzieś ustać. Trzeba sprawdzić. Tu da radę ustać? Tu da radę? Niby stąd gdzieś tak nęcił. Tu może by było dobrze. Albo tu niżej. No i tutaj jest pierwsze miejsce. Tu będę sobie tak po cichu siedział, tylko moim zdaniem jest tutaj dosyć głęboko. No ale zobaczymy. Może te ryby będą brały. Jest to w ogóle inne miejsce niż zawsze, bo tutaj łowię jakby na takim odcinku, gdzie rosną sosny. Jest to taki śródleśny, ale taki śródleśny, powiedzmy sobie, borowy fragment rzeki, więc tutaj może być zupełnie inaczej niż w tych miejscach, do których do tej pory zmierzałem.
Pytaliście się o zestaw na zimowe klenie, no to muszę Wam powiedzieć, że nie ma nic prostszego, no bo kupujemy sobie oto taki spławik, powiedzmy sobie taki klasyczny, ja mówię na niego stick, ale to tak naprawdę nie jest stick, to jest powiedzmy no haczyk, który służy do przepływanki, tylko że z grubszą antenką. Każdy jeden podobny będzie równie dobry. Ten ma akurat 6 gram, no i na niego nawlekłem żyłkę główną w rozmiarze 0,20. Tutaj poniżej umiejscowiłem jedną oliwkę w rozmiarze 6 gramów, no i cóż, taki to jest prosty zestaw. Do tego jeszcze krętliczek, do krętlika też jest dołożona żyłka przyponowa, to znaczy przypon. On jest zrobiony z takiej miękkiej żyłki HM Dragon. No i te przypony robię w rozmiarze 18, 0,18 albo 0,16 mm. No i tutaj taki klasyczny haczyk od Gamakatsu służący do łowienia nie tylko na przepływankę, ale też nawet i na fedr. Może później Wam je podlinkuję. Tutaj niestety było tylko jedno branie, no i widzicie, to się tak wydaje, że można te klenie łowić jeden za drugim, ale są takie dni, że one po prostu nie żerują i trzeba ich szukać. A teraz jestem też na nowym fragmencie rzeki, którego w ogóle nie znam, także idę w następne miejsce i zobaczymy, może jeszcze jakieś ryby będą. O, dobra, a tutaj może spróbuję. Tu jest fajnie. Jest, jest, jest. I to ładny. Mam nadzieję, że się nagrywa te GoPro. Ale pięknie walczy. Nagrywa? Nagrywa. Ładna klucha. Co to jest? Kleń, ale jaki ładny. O, ładny. O, ale klucha. Z 50 cm jak nic. Ach.
Zobaczcie, taka oto klucha. Zaraz ją zmierzymy. O, ładna ryba. 49. No i dobra. Aż za kark nie jest w stanie uchwycić, ale kawał rybska. Zobaczcie, kochani. Mrozy odcięły drobnicę i biorą bardzo piękne klenie. Ten ma prawie 50 cm, także opłacało się przyjechać nawet o godzinie 12, aby łowić takie oto piękne ryby. Chło! Fajne i piękne miejsce, ale tam dalej jest zaczep. No ale cóż, jednego klenia wyjąłem, także idę w następne i szukamy dalej tych kleni. No trzeba przyznać, że jest klimacik. Zobaczcie. Zobaczcie, tutaj nurt Wkry nieco się rozdwaja. Po środku jest taka wyspa i tam też wypływa woda. No i tutaj spróbujemy. Jest taka prostka, trochę spokojniejsza woda. No i miejmy nadzieję, że tutaj jeszcze jakiś kleń wyjdzie. Przyrzut jest ryba. Ładna, ładna, jak tańczy. Ale walczy. Co to jest? Klonek. Taki oto, też całkiem ładny. Tydzień temu brały małe, a dzisiaj jak już biorą, to biorą przynajmniej fajne i bardzo piękne, no i przede wszystkim bardzo waleczne klenie, także łowię dalej. Rybkę oczywiście wypuszczę. Ładny. A przynajmniej waleczny. I zobaczcie, kolejny już kleń. No, mnie satysfakcjonują te ryby, bo są fajne, wybarwione, już trzecia, także coś się dzieje. Mogłem siedzieć w domu, oglądać telewizję, a przyjechałem na ryby i łowię takie oto piękne klenie. Uwielbiam kleniowanie. Jest to naprawdę taka metoda wędkowania, która pozwala być nad wodą samemu, a więc czuć lepszy kontakt z przyrodą, z naturą.
No i jest to najlepsza terapia na te wszystkie ciemne miesiące, kiedy mamy wybór albo nic nie robić, siedzieć w domu, albo jechać gdzieś na jakieś zimowisko i łowić krąpie, czy też płoteczki. I właśnie zamiast postępować tak standardowo, że jeździmy gdzieś tam w te klasyczne miejsca typu Kanał Żerański, Aleksandrowo, spokojnie, nad Kanał Żerański też się wybiorę, to może warto właśnie wziąć chlebeczek tostowy, przetrzeć przez sito, drugi maślany na haczyk i jeździć w takie miejsca, które sobie gdzieś tam znajdziemy na mapie, na Google i sprawdzimy je. Jeżeli ryby nie będą brały, to będzie super, bo będziemy mieli wycieczkę, a jeżeli ryby będą brały, to będzie jeszcze lepiej, bo jakby nasze oczekiwania się spełnią i wyłowimy się. Także polecam kleniowanie naprawdę, bez względu na wiek, bo to jest taka metoda, która no jakby nie wymaga od nas szybkości, nie wymaga od nas jakiejś nie wiadomo precyzji, tylko wymaga tego, aby się podnieść z łóżka i pojechać po prostu nad małą rzekę i łowić ryby. Jeszcze chwilę sobie tutaj poprzerzucam. No i cóż, jak nie będzie tutaj brania, to idę jeszcze jedno miejsce. O, tutaj jakieś domki letniskowe, proszę bardzo. No i idziemy sobie w takim oto klimacie. Jeszcze jedna miejscówka i spadam. Tutaj jest dobra miejscówka, jeszcze tutaj spróbuję. Zobaczymy, może tu jakiś kleń wyskoczy. Tu, może bardziej niżej. O, tu gdzieś. Tu, tu. To wyjmuję wszystko i łowimy. Zawiążę sobie też przypon, to może od razu pokażę Wam też haczyki, na jakie łowię. Tutaj jest akurat VMC takie i one też są bardzo dobre, bardzo ostre i nie rozginają się. Ale był. Przy przypon poszedł.
No i proszę bardzo, czwarty kleń, także biorą w najlepsze. To taka, powiedzmy sobie, pierwsza lepsza miejscówka, nawet jej nie analizowałem. I jest kleń. Do wody. Tutaj co prawda padł jeden kleń, no ale to jest taka miejscówka, która znajduje się blisko domków letniskowych, chodzą tutaj spacerowicze. No i ostatnio właśnie ktoś tam mówił, że jeżeli jest dużo spacerowiczów i oni karmią kaczki, to wtedy klenie biorą. Ja uważam, że niekoniecznie. Kleń bierze na każdym jednym odcinku na chleb i to nie ma znaczenia, czy chodzą ludzie i karmią kaczki. A nawet jeżeli tych ludzi nie ma, jest cicho, to jest dużo większa szansa na złowienie dużego klenia. Bo tutaj mogą brać klenie, ale będą brały bardzo małe klenie, bo te duże nie lubią miejsc, gdzie są ludzie. No dobra, nie będę się już oddalał od samochodu. Idę, wracam się w stronę auta i tam przy aucie jeszcze była jedna fajna miejscówka i tam spróbuję połowić, bo dzisiaj te klenie biorą i biorą większe niż ostatnio. Tą drobnicę, ten przymrozek poranny odciął, więc jest szansa na fajną, dużą kluchę. A może by jeszcze gdzieś tu spróbował, tak po środku? Tutaj w sumie nie byłem, może jakieś fajne, ciekawe miejsce się znajdzie. A nie ma co wybrzydzać, bo robi się już ciemno. O, tutaj może. Może i tu. O, zobaczcie. Był kleń skrobany. Zobaczcie, tam jakieś załamanie wody i z tego ten kleń może wyjść, więc próbujemy. Fajne miejsce, ale póki co nie widać dużego klenia. W sumie tutaj trochę wyżej łowiłem, więc może klenie z tego fragmentu rzeki już wyjąłem i trzeba iść znacznie dalej. No ale zobaczymy. Trzeba rzucać i próbować. Samo się nie złowi. Tutaj jeszcze na szaróweczkę sobie spróbuję jako ostatnie miejsce. No i zobaczymy, czy jakaś ryba weźmie. No dobra, kochani, w tym miejscu już nie połowię, bo zerwałem zestaw, więc nie ma co przedłużać tego dnia, tym bardziej, że robi się ciemno. No i cóż, pakuję się, jadę do domu, złowiłem kilka ryb, jestem jak najbardziej usatysfakcjonowany. Było to fajne wędkowanie, zachęcam Was do subskrypcji, komentowania. Ja się pakuję, jadę do domu i widzimy się w kolejnych produkcjach wędkarskich.